Co tam, Stefciu, lepiej się czujesz? Lepiej? Lepiej. Stefciu, nie liżemy łapek. Nie liżemy łapek, nie liżemy łapek. To zaraz posmarujemy łapeczki. Ale nie liżemy. O, przykrywamy łapek, nie ma łapek. No co robisz? Co robi Stefan? Co robi? Co robi? Wywaliłeś cały koc? Spójrz na mnie. Ty, spójrz na mnie, Stefuś. Chyba się już lepiej troszeczkę czujemy, tak. To idź spać teraz. Idź spać.